Cześć, tu Piotrek. O premierze tego roweru pisaliśmy w czerwcu 2025 roku, czyli tego roku, a teraz, czyli niecałe 2 miesiące później, trafił on już do naszej redakcji na testy. Mowa oczywiście o najnowszym Treku Checkpoint w wersji aluminiowej. Zapraszamy. Gravel to niezwykle pojemna kategoria i wielu producentów ma w niej więcej niż jeden model. Podobnie jest w przypadku Treka, który ma na rynku dwa modele rowerów gravelowych. Stricte wyścigowy model Checkmate, którego premiera miała miejsce na początku tego roku i który testował dla Was redaktor naczelny, oraz zdecydowanie bardziej wszechstronny, przeznaczony do codziennej jazdy czy też do wypraw model Checkpoint, który jest tutaj właśnie z nami. To już trzecia generacja tego modelu i jest on dostępny w dwóch wariantach. Mamy Checkpointa SL opartego na ramie wykonanej z włókna węglowego, a właśnie w czerwcu dołączyły do niego trzy modele oznaczone skrótem ALR, opartego na ramie wykonanej z aluminium, połączonego z widelcem wykonanym z włókna węglowego. W założeniu producenta jest to rower, który ma podołać szerokiemu spektrum zastosowań, tak zwany rower do wszystkiego, zarówno do codziennego commutingu, weekendowych wycieczek, ale też wielodniowych eskapad. I tutaj, co ciekawe, mimo że dzielą tą samą nazwę, to aluminiowa wersja Checkpointa ma jeszcze bardziej geometrię przystosowaną właśnie do takiego eskapadowego jeżdżenia, także jest ona wydłużona i bardziej sprzyjająca jeździe z sakwami. Zacząłem już mówić o zastosowaniu tego roweru właśnie do takiego bardziej wyprawowego charakteru, a jakie elementy budowy mają jeszcze na to wpływ. Przede wszystkim mamy bardzo dużo tutaj różnego rodzaju punktów montażowych, bo możemy zamontować zarówno torbę na górnej rurze, jak i pod nią. Mamy tutaj trzy punkty montażowe, mamy miejsce na trzy koszyki na bidon oraz dodatkowo możemy, bo tutaj jesteśmy w stanie nawet zmieścić dwa bidony na dolnej rurze, a dodatkowo kolejny uchwyt możemy zamontować pod dolną rurą. Oczywiście widelec jest przystosowany do montażu uchwytów pod sakwy. Tak samo mamy tutaj most na tylnych widełkach, dzięki któremu możemy zamontować stały bagażnik. Ponadto możemy również dołożyć sobie tutaj pełne błotniki. Kontynuując wątek ramy, to tak jak już powiedziałem na wstępie, jest ona zbudowana z aluminium, dzięki czemu ten rower stał się jeszcze bardziej przystępny cenowo i osiągalny dla szerszego grona użytkowników, ale mimo że jest to tańszy, ten mniej wyrafinowany materiał, to mamy tutaj zastosowane wszystkie najnowocześniejsze standardy, czyli choćby mamy w pełni wewnętrzne prowadzenie przewodów, które wchodzą w ramę przez górny kapsel sterów. Oczywiście mamy tutaj sztywne osie, rama jest przystosowana pod sztywny widelec, ale możemy również założyć widelec amortyzowany o skoku do 40 mm. Jest kompatybilna z opuszczaną sztycą, czy mamy choćby hak w standardzie UDH, dzięki czemu możliwe jest założenie najnowszej bezprzewodowej grupy SRAMA Transmission. Jeśli chodzi o budowę, to warto jeszcze wspomnieć o zastosowaniu suportu w standardzie T47, czyli łączącego w sobie zalety większej sztywności pressfita oraz suportów wkręcanych. Na koniec zostawiłem sobie chyba najgorętszy obecnie wątek wśród kolarzy szutrowych, czyli prześwit na opony, który w tym przypadku zarówno z przodu, jak i z tyłu wynosi 50 mm, czyli naprawdę całkiem sporo. Trzecia generacja Checkpointa ALR dostępna jest aż w 6 rozmiarach, dzięki czemu zarówno niscy, jak i bardzo wysocy użytkownicy nie powinni mieć problemu ze znalezieniem odpowiedniego roweru dla siebie. Przechodzimy teraz do naszego konkretnego egzemplarza, to jest Checkpoint ALR 5, czyli najwyższy model w całej kolekcji liczącej 3 modele. Jest on oparty na pełnej grupie napędowej od SRAMA. Jest to mechaniczny Apex XPLR, pozbawiony przedniej przerzutki, za to posiadający kasetę o aż 12 przełożeniach i bardzo szerokim zakresie 10-44, co w połączeniu z zębatką, która ma 40 zębów, daje naprawdę bardzo szeroki zakres przełożeń, dzięki któremu jesteśmy w stanie zarówno pokonywać strome podjazdy, jak i rozpędzać się na szybszych odcinkach. Osobiście nie jestem wielkim fanem mechanicznych napędów szosowo-gravelowych od SRAMA, bo double tap nie jest moim ulubionym rozwiązaniem, natomiast nie mogę złego słowa powiedzieć o tym, jak on działa, bo zmiana biegów jest bardzo szybka i precyzyjna i to, co z kolei bardzo lubię w SRAMie, to taka twarda, dobrze wyczuwalna zmiana biegów, która osobiście mi bardziej pasuje niż w przypadku Shimano. W najnowszej odsłonie 12-rzędowego Apexa XPLR zdecydowanie poprawiono również ergonomię klamkomanetek i samo hamowanie, do samego hamowania potrzebna jest wyraźnie mniejsza siła niż w poprzednich generacjach, jak również odległość klamek od kierownicy jest wyraźnie mniejsza, przez co to hamowanie jest po prostu łatwiejsze. Oczywiście rower zatrzymują hydrauliczne hamulce tarczowe, również z grupy Apex, współpracujące z tarczami Paceline o średnicy 160 mm.
Jeśli chodzi o pozostałe komponenty w tym rowerze, to są one dostarczane przez Bontragera, czyli markę należącą do koncernu Trek. I teraz po kolei mamy tutaj koła Bontrager Paradigm 23. Tutaj to 23 to jest od szerokości wewnętrznej obręczy, która ma właśnie 23 mm. Oczywiście jest ona przystosowana do zastosowania bezdętkowego. Ubrane te koła są w opony Bontrager Hirona z takim bardzo szybkim bieżnikiem, bo praktycznie gładkim na środku, a mamy jedynie niewielkie klocki po bokach. Opony są o szerokości 42 mm i tutaj warto dodać, że rower przychodzi do nas fabrycznie zalany już mlekiem. Mamy też aluminiowy mostek Bontrager Elite, który w naszym rozmiarze ML ma 90 mm długości i jest zgodny ze standardem Blender, czyli możemy tutaj w łatwy sposób zamontować dodatkowe akcesoria, takie jak choćby lampka czy mocowanie do licznika. Kierownica również w naszym rozmiarze ma szerokość 42 cm, a dodatkowo ma dosyć dużą flarę wynoszącą 15 stopni, czyli rozszerza się ku dołowi, dzięki czemu łatwiej i pewniej prowadzimy rower w trudnym technicznym terenie. Wyposażenie uzupełnia aluminiowa sztyca również od Bontragera oraz siodło Bontrager Verse z anatomicznym wycięciem. Zgodnie z deklaracją producenta rower waży 9,87 kg i oczywiście postanowiliśmy to sprawdzić. Tak gotowy rower już do jazdy, czyli z koszykiem na bidon i przede wszystkim z pedałami na naszej redakcyjnej wadze ważył dokładnie 10,31 kg we wspomnianym już rozmiarze ML, czyli wartości podawane przez producenta są zgodne z rzeczywistością. I ta najwyższa wersja Checkpointa, czyli ALR 5, została wyceniona na 8499 zł. Oprócz niego mamy dostępne dwa bardziej przystępne cenowo modele, czyli ALR 4, który wyposażony jest choćby w grupę napędową od Shimano QS8 U8000, czyli 1.11 i on został wyceniony na 6799 zł oraz najtańszy w całej rodzinie model ALR 3, który również jest na QS-ie, ale w wariancie 1.10 i on jest o kolejne 1000 zł tańszy, czyli kosztuje 5799 zł. Ponadto możemy kupić sam frameset, czyli ramę z przednim widelcem karbonowym i ona została wyceniona na 3099 zł. I tutaj taka ciekawostka, poprzednia generacja była wyraźnie droższa, bo choćby sam frameset można było kupić za 5399 zł.
Czyli obecnie możemy kupić w tej cenie cały najtańszy rower praktycznie. Tak jak powiedziałem na początku, główną ideą, jaka przyświecała konstruktorom Treka, było stworzenie roweru, który będzie dobrze sobie radził w takim codziennym zastosowaniu do codziennych dojazdów czy weekendowych wycieczek, ale również właśnie jako rower wyprawowy, gdzie rower zbudowany z aluminium sprawdza się świetnie, bo jest bardziej odporny na różnego rodzaju uszkodzenia niż warianty z włókna węglowego. I teraz jeśli chodzi o geometrię, to ona właśnie została dopasowana do takiego zastosowania. I tu taka ciekawostka, mimo że ten rower dzieli nazwę z wersją SL, czyli tą wykonaną z włókna węglowego, jego geometria jest dodatkowo bardziej właśnie przystosowana do bikepackingu. Także mamy tutaj jeszcze dłuższą bazę kół, czy choćby wyższą główkę ramy, dzięki czemu zajmujemy wygodniejszą, bardziej wyprostowaną pozycję. Wszystkie te zabiegi zostały wykonane po to, żeby ten rower był jeszcze bardziej stabilny, a jednocześnie komfortowy, czyli dobrze spisywał się na szczególnie długich trasach, bo tutaj trzeba przyznać, że to jest taki typowy połykacz kilometrów i w takim zastosowaniu ten rower sprawdza się naprawdę bardzo dobrze. A jednocześnie jest dzięki temu, że jest stosunkowo lekki i rama jest naprawdę sztywna, on bardzo fajnie przyspiesza i dobrze utrzymuje prędkość, natomiast no, jego żywiołem na pewno nie są jakieś dynamiczne skręty czy agresywna jazda, bo właśnie ta geometria, która tak dobrze spisuje się na długich dystansach, czy jest też bardzo przystępna dla osób mniej zaawansowanych, no, ma swoje minusy właśnie w postaci mniejszej skrętności i dynamiki tego roweru, ale nie do takiego został on zastosowania zaprojektowany, a w zastosowaniu, do którego został stworzony, spisuje się naprawdę bardzo dobrze i może być bardzo ciekawą alternatywą jako taki stosunkowo niedrogi i uniwersalny rower do codziennego zastosowania. Jednocześnie oprócz tej dużej stabilności i przewidywalności w prowadzeniu, o której już wspomniałem, rower jest całkiem dynamiczny, jeśli chodzi o przyspieszenia, to za sprawą stosunkowo niskiej masy oraz sztywnej mufy suportowej. Także on dobrze przyspiesza i całkiem nieźle utrzymuje swoją prędkość, aczkolwiek jego mocno wyprostowana pozycja raczej nie zachęca nas do jakiejś bardzo dynamicznej jazdy i utrzymywania takich bardzo dużych prędkości przez dłuższy czas. Także jeśli nie masz zbyt sportowego zacięcia, a szukasz jednego uniwersalnego roweru, szczególnie z myślą o jakichś dłuższych wyprawach, to Trek Checkpoint najnowszej generacji jest na pewno ciekawą alternatywą do rozważenia.